Cześć, tu Kamila i dzisiaj pokażę Wam kolejną funkcję. Znowu będziemy pracować na naszym przykładowym modelu. Dzisiejsza funkcja będzie przydatna w rysowaniu detali. Jest to bardzo szybka i prosta sztuczka, ale na pewno przyspieszy Waszą pracę i ułatwi ją przy rysowaniu wszelkich detali. Tutaj mamy detal rysowany liniami 2D. I czasami jest taka sytuacja, że chcielibyśmy przedłużyć te ściany, bo jeszcze chcemy tutaj coś dorysować. I wówczas możemy tutaj wejść w funkcję, narzędzie obszar zaznaczenia. Tutaj mamy kwadracik wybrany i zaznaczamy jakby fragment, którego przedłużenie nas interesuje. My chcemy przedłużyć te ścianki i gdy one są zaznaczone, najeżdżamy i musimy poczekać, aż pojawi się ptaszek. Już teraz wiemy, że punkt jest złapany. Klikamy i z shiftem możemy przeciągnąć sobie w dół, żeby było to pod kątem prostym. Wówczas widzimy, że wszystkie zaznaczone elementy od razu się wydłużyły. Również tutaj ta ścianka w środku. Cofniemy sobie tą funkcję i możemy zobaczyć również tutaj, jak to wyjdzie w przypadku może przedłużenia o tutaj tego stropu z warstwami. Znowu klikamy, zaznaczamy i czekamy, aż złapie nam punkt. Przeciągamy i voilà. Widać, że szybko, sprawnie przedłużyła się każda linia, obszar wypełnienia, czyli w tym przypadku każda warstwa. Mam nadzieję, że ułatwi Wam to pracę i widzimy się w następny wtorek.